Okej. Okay. Tak, ja też, te, też projektowałem na tym samym semestrze co Maria dom na Siekierkach, e, tylko e, może zwróciłem uwagę na trochę inne aspekty tej okolicy. E, jakimś takim najbardziej wartościowym elementem, e, może nie do końca oczywistym, e, dla mnie była e, taka samorzutna e, zabudowa Siekierek e, powstająca w latach pięćdziesiątych. E, I tutaj na początku właśnie stwierdziłem, że może warto pokazać kilka jakichś takich zdjęć e, po prostu tego, co mnie jakoś zainteresowało, co mi jakoś wpadło w oko podczas takiego spaceru po Siekierkach. E, I w, w, jakoś w próbach odniesienia się do, do, do tej architektury chyba najbardziej była pomocna uwaga, która padła na zajęciach, że po prostu ta architektura jest racjonalna, tylko że na taki swój specyficzny sposób, wynikający właśnie z, z biedy i z jakichś po prostu palących potrzeb mieszkańców, którzy jakby budowali te domy w tamtych czasach. I właśnie to jakby ta uwaga o racjonalności była dla mnie na tyle ważna, że pozwoliła mi się jakoś oderwać od takiego trochę zbyt dosłownych prób naśladowania tych, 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 tych wzorców. To jest jeden z pierwszych szkiców jakby tego, co mi gdzieś jakoś przyszło do głowy, taki jeszcze bardzo luźny. Bo, bo, bo w zasadzie stwierdziłem, że chyba nie, nie do końca mi wyjdzie naśladowanie tego, co było racjonalne i co miało sens w takim spontanicznym procesie powstawania domów pozbawionych architekta w momencie, kiedy mój dom jest czymś, co jest od początku do końca jakoś zaprojektowane. Tak, działka, którą wylosowałem, znajduje się naprzeciwko skweru, więc też jakby wydawało mi się, że to jest ważne, żeby dom w jakiś sposób odpowiadał tej skromnej, ale jednak przestrzeni publicznej przed nim. To, tu są jakieś pierwsze szkice, znaczy pierwsze, no kolejne, tamten był pierwszy. Też właśnie szukając tego, co jest jakby racjonalne dla mnie w, w takiej, no po prostu w architekturze, w czymś to nie jest do końca budow- jakby samym budownictwem, tak, tylko jest e, poprzedzone jakimś procesem projektowym właśnie e, szukając tego, co jest w tym racjonalne, e, doszedłem dosyć daleko wstecz i e, daleko od Siekierek, bo e, czytałem cztery księgi e, o architekturze Palladia. Tak po prostu jakby wydawało mi się, że no w procesie uczenia się tego, żeby w ogóle ogarnąć, o co chodzi w architekturze i, i jak świadomie jakoś stosować proporcje, o których w sumie nie miałem bladego pojęcia, może dobrze jest zacząć od takich zupełnych klasyków.
Może to jakoś widać chociaż trochę gdzieś w tych szkicach e, rzutów tutaj w, w lewym dolnym rogu. E, I też ważny jest chyba ten szkic e, w środkowym rzędzie po prawej, e, w którym widać te okna w, w, w wejściowej fasadzie, znaczy w, w północnej fasadzie, które są właśnie tylko, tylko na górze, nie ma okien w parterze. Tutaj są modele robocze, na których pracowałem, żeby jakoś dostosować skalą do, do, do otoczenia ten, ten dom. I tak, też jakby, żeby, żeby jakoś się odnieść do tego, że, że ten dom stoi naprzeciwko skweru, że stwierdziłem, że może nie warto jest robić jakby od przodu takiego zwyczajnego płotu i, i właśnie po to też było to podniesienie okien w, w, we frontowej fasadzie, tak żeby nie było ich w ogóle w parterze. No bo tak mi się wydaje, że to jest jakoś ważne, żeby jednak dom miał do zaprezentowania od frontu coś więcej niż tylko, nie wiem, bramę od garażu i tujki, tak? Więc jakby chciałem stworzyć jakieś takie trochę łagodniejsze przejście między, między tym skwerem a, a, a tą bardziej prywatną przestrzenią domu. E, dlatego też od frontu e, zdecydowałem się po prostu za taki dosyć niski żywopłot. E, I tutaj też widać w, w rzucie parteru, że e, jakby dzięki zgrupowaniu tam składzików i, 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 i szaf i takiej jakby garderoby w tej strefie wejściowej i, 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 i dzięki przesunięciu wejścia, czy raczej dwóch wejść, bo wchodzi się jakby z, z dwóch bocznych fasad, można było właśnie uzyskać ten taki front stojący trochę na, tak jakby na cokole. Nie wiem, czy to do końca widać, ale, ale gdzieś mi ten rzut wyszedł właśnie z, z, z oglądania Palladia. Tutaj jest rzut piętra, oparty na takim schemacie krzyża z, z częścią centralną doświetloną świetlikiem, który było widać tam wcześniej na, na, na widokach z zewnątrz. I tu go też widać w, w przekroju. Tak, tutaj jest jeszcze raz ta elewacja z kawałkiem rozwinięcia, tak żeby było widać jakby najbliższych sąsiadów. To jest elewacja ogrodowa, w której też może są jakieś odległe echa, może trochę komiczne takiej bardziej willowej architektury, ale wydaje mi się, że jakoś udało się to też wpasować w ten taki kontekst siekierkowski, żeby to nie wyglądało jakoś tak właśnie idiotycznie, że, że coś takiego nadętego nagle znajduje się w takiej bardzo spontanicznej e, e, przestrzeni Siekierek. E, Następny. Tak, z kolei te boczne elewacje, no bo to, to też jakby wynika, ten taki jasny podział na, na, na te takie główne i boczne elewacje też wynika z tego, jak wyglądała ta działka, także po prostu po bokach sąsiedzi są blisko i, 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 i w zasadzie tam zostają tylko takie skrawki ziemi, więc jakby te boczne elewacje już bardziej się, powiedzmy, odnoszą też właśnie do tej takiej siekierkowskiej spontaniczności, w sensie są po prostu znacznie mniej sztywne <laughs> może. Tak, to jest od drugiej strony jeszcze. Tutaj widok właśnie z, z ulicy i ze skweru i, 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 i kilka widoków wnętrz, no, które są jakby... Myślę, że można sobie wyobrażać wnętrza tego domu zaaranżowane w bardzo różny sposób. Jakby to, to już może nie jest kwestia jakby właśnie takiego czystego regionalizmu, ale... I, i tak, jeszcze makieta. I w zasadzie wydaje mi się, że najważniejsze w tym projekcie jest właśnie to, że, że, że chyba nie trzeba się tak zupełnie sztywno trzymać e, takiego wzorca e, regionalnego, jakiegoś bardzo, który się u, u, utrwalił od dawien dawna, tylko że e, to może być właśnie jakieś twórcze przetworzenie z wykorzystaniem jakichś drobnych elementów i właśnie, nie wiem, próba dopasowania się przez, choćby przez materiał, tak, tak jak tam widziałem domy z, ze starej cegły, która była w niektórych przypadkach na przykład, nie wiem, została z gruzów Warszawy jeszcze po, po, po wojnie. Tak samo tutaj też szukając właśnie tych, tych jakby jakiegoś materiału, starałem się, żeby ta cegła wyglądała tak w miarę no, podobnie do tamtej. No tak, i to w zasadzie tyle. Dziękuję.